Z tego filmu dowiesz się, w jaki sposób utworzyć korespondencję seryjną w U F I N K D R. Korespondencja seryjna umożliwia tworzenie serii dokumentów na podstawie szablonu. Możesz skorzystać z tego narzędzia podczas wykonywania procedury polegającej na wysyłce niezależnych potwierdzeń sald. Narzędzie to dostępne jest w dokumentach od E A trzy do E A siedem oraz E A dziewięćdziesiąt cztery do E A dziewięćdziesiąt sześć. Są to wzory dokumentów w języku polskim i angielskim do niezależnych potwierdzeń wybranych informacji dotyczących jednostki. Wybierz interesujący Cię wzór potwierdzenia. Uzupełnij pola zaznaczone na żółto. Dokonaj edycji pisma tak, żeby odpowiadało Twoim potrzebom. Możesz skorzystać z przycisków formatowania w zakładce Formatowanie. Niektóre dane pobierają się automatycznie z pliku B A zero, w tym okres badania, nazwa jednostki, dzień bilansowy oraz dane dotyczące firmy audytorskiej. Dane w kwadratowych nawiasach będą uzupełniały się automatycznie podczas tworzenia korespondencji seryjnej. Pierwotnie odpowiadają one kolumnom w tabeli danych teleadresowych. Możesz je zmodyfikować, o czym będzie mowa w dalszej części filmu. Poddane edycji pismo będzie stanowiło szablon. Możesz go zapisać na zewnątrz programu, wybierając przycisk Eksportuj dokument. W kolejnym kroku stwórz listę odbiorców. Dane odbiorców możesz uzupełnić ręcznie w tabeli danych teleadresowych. Przyciskiem plusa dodaj kolejne wiersze i uzupełnij dane. Po wpisaniu danych zapisz je, wybierając odpowiedni przycisk. Jeżeli chcesz zmienić rodzaj danych w nawiasach kwadratowych, zmodyfikuj je bezpośrednio w szablonie pisma. Następnie przejdź do zakładki Korespondencja i wybierz przycisk Pobierz kolumny z szablonu. Wówczas kolumny w tabeli danych teleadresowych zostaną analogicznie zmienione. Masz również możliwość automatycznego uzupełniania danych za pomocą importu pliku. Struktura pliku powinna być odpowiednia. W tym celu możesz pobrać szablon do uzupełniania danymi teleadresowymi. W zakładce Korespondencja wybierz przycisk Pomoc. Kliknij poniżej znaku zapytania. Otwórz pobrany plik. Pozostaw nazwy kolumn w pierwszym wierszu. Możesz je zmieniać i dostosowywać do własnych potrzeb. Uzupełnij plik danymi i zapisz.
Następnie w zakładce Korespondencja wybierz przycisk Importuj dane. Wskaż uzupełniony plik. Dane przeniosą się automatycznie do tabeli. Jeżeli zmieniłeś kolumny, zostaną one również zmodyfikowane w tabeli. W tym przypadku musisz jeszcze zaktualizować dane w nawiasach kwadratowych w szablonie dokumentu, tak żeby odpowiadały nazwom kolumn. Nazwy te powinny być identyczne, włącznie z wielkością liter. Pamiętaj o kwadratowych nawiasach. Teraz możesz już zobaczyć wyniki. W zakładce Korespondencja wybierz przycisk Podgląd wyników. Po zaznaczeniu wiersza z danymi w tabeli wyświetli się pismo utworzone dla tego odbiorcy. Następnie zapisz pisma na dysku komputera na zewnątrz programu. Masz do wyboru dwa formaty: edytowalny Word i nieedytowalny P D F. Dokumenty zostaną zapisane we wskazanym miejscu jako osobne pliki dla każdego odbiorcy. Możesz też otworzyć katalog zapisu. W programie U F I N K D R dostępny jest również osobny program do tworzenia korespondencji seryjnej. W zakładce Narzędzia wybierz przycisk Korespondencja seryjna. W tym miejscu możesz tworzyć dowolne pisma w postaci szablonów. Możesz również zaimportować szablon pisma z dysku w formacie Word. Wszystkie pozostałe funkcje obsługiwane są w sposób analogiczny do przedstawionego wcześniej. Teraz już wiesz, w jaki sposób utworzyć korespondencję seryjną w U F I N K D R.